Koła gospodyń wiejskich to jedne z najstarszych form społeczno-zawodowych organizacji na terenach wiejskich. Pierwsze z nich powstały bowiem w Polsce jeszcze w XIX wieku. Przemiany po 1989 roku sprawiły jednak, że zrzeszenia te zostały nieco zapomniane. Obecnie od kilku lat przeżywają swój renesans, skupiając w swoich szeregach nie tylko starsze, ale również młodsze osoby.
Gmina Jadów obfituje w ilość stowarzyszeń, a KGW tak naprawdę mamy cztery. W Sulejowie, w Zawiszynie, w Wujówce i w Myszadłach. W tej chwili niekwestionowanymi liderkami są panie z Myszadeł. No to, co one wyprawiają, no to ja nie nadążam za nimi po prostu. Mają tyle pomysłów, tyle energii, że ciągle ich pełno, ciągle coś robią.
Obecnie działalność kół gospodyń wiejskich koncentruje się przede wszystkim na zwiększaniu uczestnictwa mieszkańców wsi w życiu społecznym i kulturalnym, rozwijaniu przedsiębiorczości wśród kobiet czy opiece i organizacji wypoczynku dla dzieci i młodzieży.
Kiedyś mi koleżanka powiedziała, że jak się piłki nie kopnie, to się bramki nie strzeli. I naprawdę warto. Takie rzeczy nas integrują. Widać to, że komuś możemy coś pomóc, coś zrobić dla innych i to jest ważne, przynajmniej w dzisiejszych czasach to jest bardzo ważne, bo ludzie są pozamykani w domach, bo ludzie się boją, a tu jednak jest coś, co wychodzimy do ludzi i coś im dajemy od siebie.
Okazuje się, że działalność kół idealnie wpisała się w oczekiwania mieszkańców wsi, zarówno tych starszych, jak i młodszych.
Ludzie chcą mieszkać w Nowej Wsi. Młodzi ludzie do nas wracają, sprowadzają się, nie chcą się stąd wyprowadzać, ponieważ tutaj naprawdę jest takie duże pole do działania. Wiele się dzieje, integruje się młodzież, integrują się z nami dzieci, integrują się starsi, osoby samotne wychodzą z domu, także naprawdę bardzo wiele się dzieje.
Koła gospodyń wiejskich swoją działalność opierają w większości na pracy społecznej. Przy realizacji większych projektów starają się jednak pozyskiwać środki zewnętrzne, bez których ich przeprowadzenie nie byłoby możliwe. Fundusze te pochodzą z dotacji od urzędów gmin, organizacji pozarządowych czy samorządu województwa lub Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich.
Korzystamy, współpracujemy, teraz też złożyliśmy wniosek. Mam nadzieję, że dostaniemy dofinansowanie. Również złożyliśmy wniosek na konkurs Najlepsze koło gospodyń wiejskich na Mazowszu. Myślę, że nie ma konkurencji. Jestem pewien, że na pewno będą w czołówce.
A więcej na temat samego konkursu i działalności kół gospodyń wiejskich na terenie Mazowsza już za chwilę.
Tegoroczny konkurs Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich dla kół gospodyń wiejskich z terenów Mazowsza to już jego druga edycja. Pierwsza odbyła się w ubiegłym roku. Komisja konkursowa złożona z przedstawicieli Mazowieckiej Izby Rolniczej, Mazowieckiego Oddziału Polskiej Izby Produktu Regionalnego i Lokalnego, Mazowieckiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego i Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego przyznała wówczas trzy główne nagrody. Pierwsza z nich trafiła do Koła Gospodyń Wiejskich w Rycharcicach w gminie Gozdowo, które zaledwie o 0,2 punktu wyprzedziło Koło Gospodyń Wiejskich z Łuzek w gminie Łosice. Trzecie miejsce wywalczyły sobie panie z miejscowości Stanisławice w gminie Kozienice. W sumie do konkursu Koła Gospodyń Wiejskich Wyjątkowe Miejsca, Wyjątkowi Ludzie zgłoszonych zostało 13 takich organizacji. Według komisji konkursowej wszystkie złożone wówczas wnioski charakteryzowały się pomysłowością i wielką kreatywnością, które poparte zostały licznymi przykładami aktywności w środowisku lokalnym czy dbałością o tradycję i kulturę. Właśnie ze względu na to komisja konkursowa zdecydowała się w ubiegłym roku przyznać jeszcze trzy dodatkowe wyróżnienia, które trafiły do kół gospodyń wiejskich Mostowianki z gminy Huszlew, Korniczanek z gminy Stara Kornica i koła z miejscowości Surowe w gminie Czarnia. W tym roku ze względu na pandemię formuła konkursu uległa zmianie. Jego stacjonarna forma zmieniona została na wersję online. Możliwe, że właśnie to sprawiło, że do konkursu zgłosiła się rekordowa liczba kół. W drugiej edycji swój udział potwierdziło wnioskiem aż 38 takich organizacji z terenu całego Mazowsza. Komisja konkursowa ma więc teraz twardy orzech do zgryzienia, a swoją decyzję musi oprzeć o bardzo wnikliwą analizę nadesłanej dokumentacji, zawierającej m.in. informacje o zaangażowaniu w życie lokalnych społeczności, fotografie czy przepisy kulinarne produktów tradycyjnych i regionalnych. Od 29 listopada 2018 roku podstawą prawną działania kół jest ustawa o kołach gospodyń wiejskich. Każdy z nich po wpisaniu do Krajowego Rejestru Kół Gospodyń Wiejskich zyskuje osobowość prawną. Procedura założenia takiej organizacji nie jest trudna, ale czasochłonna i jak przyznają to członkinie kół, zawsze takiemu procesowi towarzyszą mniejsze lub większe obawy.
Oczywiście na początku mieli takie obawy, jak powstało nasze koło, no bo wiadomo, że te pierwsze kroki są trudne, trzeba się organizować, trzeba wiele zrobić, wiele się dowiedzieć. I my często tak czmychałyśmy do remizy, żeby po prostu się spotkać i omawiać.
Obecnie na terenie powiatu kozienieckiego działa aż 20 kół gospodyń wiejskich. Jednym z pierwszych było koło w Stanisławicach. To ono przecierało szlaki pozostałym organizacjom tego typu w tym regionie.
Kiedy my zakładałyśmy swoje koło i stawiałyśmy pierwsze kroki, to poprosiłyśmy pani ze Stanisławic, żeby nam opowiedziały, jak to się robi, jak się spotykają, co robią, skąd pieniążki organizują i one tak jak gdyby nam taką nakreśliły ścieżkę, no i potem my już tak jak gdyby ich śladem ruszyłyśmy i zaczęłyśmy działać i uczyć się same zdobywać wiedzę po kolei.
W większości przypadków lokalnych społeczności nie trzeba zbyt długo zachęcać do zakładania takich kół.
Nie, nie jest trudno. Dziewczyny tutaj są Raczej chętne. Jest fajna grupa ludzi, którzy się spotykają, którzy chcą coś robić. Nie zawsze jest tak, że wszystkim naraz się wszystko udaje, ale jest tak, że jedni więcej coś pieką, coś robią i mieliśmy ostatnio występ taki lokalny z gminy i też śpiewałyśmy. Nie myślę, że tak raczej zgrana społeczność, zgrane dziewczyny z pomocą sołtysa, więc dajemy radę.
Są to babeczki energiczne, nie bojące się wyzwań. Dużo nas jest, więc, bo nas jest, liczymy 43 osoby, więc każda ma tam jakieś swoje pomysły. Nie boi się tych pomysłów pokazywać i mówić o tych pomysłach, a my się na to po prostu godzimy, że jeśli ktoś ma jakiś pomysł, to po prostu go realizujemy.
Swoją działalność każde z kół opiera przede wszystkim na próbach podtrzymania tradycji związanej z regionem, na terenie którego działają.
Przede wszystkim to staramy się sięgać do tradycji. Pytamy nasze babcie, nasze mamy i próbujemy odtwarzać te stare przepisy. Brałyśmy też udział w takim programie Smaki Ziemi Kozienickiej i wtedy gotowałyśmy taki kwas z kapusty z kluskami, gołąbki jaglane, kotlety takie siekane z grzybów. Piekłyśmy babeczki takie sernikowe, makowe, jabłuszkowe. Także no, specjalizujemy się nie tylko w gotowaniu, ale również w pieczeniu i oprócz tego no, jeszcze mamy wiele, wiele różnych dziedzin, w których staramy się rozwijać.
Koło Gospodyń Wiejskich to jednak nie tylko kulinaria. Wiele z nich w swojej działalności sięga do form, które kojarzone są raczej z domami kultury. To nie tylko zespoły śpiewacze, ale również formy teatralne.
Również występujemy, mamy programy artystyczne, z których jesteśmy bardzo zadowoleni, cieszymy się, bo w takich występach występuje nas około 20 osób. Pierwszym naszym takim występem to była bajka Król Ból wystawiona dla naszej społeczności, dla naszych dzieci, ale później zaprosił nas Kozienicki Dom Kultury na przedstawienie z cyklu Poranek Teatralny i wystąpiliśmy na dużej scenie dla kozienieckiej publiczności, dla dzieci, więc to też było dla nas dość stresujące, ale i motywujące i taka nauka.
Wybuch pandemii na wiosnę tego roku sprawił, że koła gospodyń wiejskich zaangażowały się również w pomoc charytatywną.
Od momentu, kiedy zaczęła się pandemia, jako pierwsze w gminie zaczęłyśmy szyć maseczki dla całej gminy. Dla wszystkich instytucji, poczta, urząd gminy, apteki i tym podobne.
Mieszkańcy zaczęli znosić co kto miał, bo było ciężko wtedy. Brakowało gumek, brakowało materiałów, ale jednak wszyscy dali sobie radę. Później się zaangażowało więcej osób, nie tylko z Myszadeł, tylko i poza Myszadłami. I tak 7 tysięcy maseczek uszyły.
W tej chwili robią stroiki na Święto Zmarłych. Poprzednio Piekły ciasta, chleb, różne, prawda, bułeczki, robią różne dekoracje artystyczne. No naprawdę nie nadążam za nimi pomysłami. Naprawdę są bardzo, bardzo aktywne, mają świetne pomysły.
Więcej informacji na temat funduszy unijnych znaleźć można na naszych profilach w social mediach, m.in. na Facebooku i na naszym kanale YouTube. Szczegółowe informacje o tym, na co i jak można pozyskać dofinansowanie, dostępne są tymczasem na naszej stronie internetowej www.mazovia.pl.